Witam. Kupiłem Lumixa S pięć. Właśnie teraz testuję. I moje pierwsze wrażenia są takie, że no nie wiem, ta kamera wydaje mi się bardzo, bardzo zabawkowa. Zabawkowa pod względem tego, że w przeciwieństwie do G H pięć, która jest solidnym, solidnym aparatem, S pięć wydaje się zrobiona z innego, z innego stopu plastiku, czy z innego stopu magnezjum. No i nie sprawia wrażenia takiego, takiego czołgu jak G H pięć, nie? Praktycznie kupiłem, bo była naprawdę bardzo dobra oferta. Za niecałe tysiąc siedemset euro był aparat z dwoma obiektywami, z obiektywem stałym, który jest w komplecie, czyli dwadzieścia do sześćdziesięciu i dość jasnym obiektywem pięćdziesiątką. No uznałem, że to jest bardzo dobra oferta, no bo faktycznie jest bez, bez samych, bez samych obiektywów, sam korpus potrafi kosztować do tysiąca ośmiuset euro. Jest to aparat dwuletni, znaczy wypro-, wypro-, wypuszczono go dwa lata temu, ten aparat. Ja kupiłem nowy ze sklepu i nie wiem, teraz muszę powiedzieć, że trochę jestem tak, trochę jestem zawiedziony tym, co, co w tym aparacie w, za, zauważyłem w, w przeciwieństwie do G H pięć, w której można nagrywać w, w, w kodekach All I czterysta, czterysta mega, megabitów. Tutaj jest tylko możliwość do, do stu pięćdziesięciu i do dwustu przy sześćdziesięciu klatkach na sekundę. Nie wiem, nie, nie jestem aż taki bardzo, nie jestem aż tak bardzo zagłowiony w, w technologicznych aspektach i jak to w ogóle funkcjonuje. Może to być po prostu inny sensor, inny, inny procesor w, w tym, w aparacie, który, który po, polepsza tą wydajność i, i wcale nie trzeba tego pompować do, do czterystu, do czterystu bitów na, do czterystu bitów na sekundę, tak? Czy jakoś tak to się wylicza. No nie, nie wiem, możli-, możliwe, że jestem takim zwykłym konsumentem, który patrzy na, na cyfry, liczby i to, to mnie bardziej w sumie mobilizuje, czy tam buduje. No, nie ma co to ukrywać, zwykłym konsumentem, można tak powiedzieć, nie? Bo nie jedna osoba daje się łapać na pewne, pewne, pewne triki konsumenckie, w których są formaty cztery K, sześć K, osiem K i tak dalej, i tak dalej, ale nie zawsze one się równają końcowym, końcowym efektom tego, co, co można osiągnąć z, z danego, z danego aparatu czy z danej kamery. No ja się przyzwyczaiłem w G H pięć do nagrywania sześć K w H L G i tym formacie dwa sześć pięć.
No i w-, według mnie to jest bardzo fenomenalna sprawa. Tutaj w S pięć brakuje mi tego, y, formatu, y, gdzie mam dwieście, dwieście megabatu, megabitów i tego formatu dwa sześć pięć. I, y, kurczę, no nie wiem. Tak się zastanawiam, czy będę używał tę tą S pięć, czy po prostu zostanę przy swoim Canonie R C, który bardzo lubię. Uważam za solidny ogólnie aparat, może mniej, mniej kamerę, ale aparat to jest, y, solidny. No i przy, przy G H, G H piąt, y, y, G H pięć swojej zostanę. Trochę nie wiem, czy, czy się zawiodłem. Nie, trudno powiedzieć, czy się zawiodłem, bo nawet nie mam, nie mam, nie mam teraz okazji spróbować, y, tego pod żadnym profesjonalnym projektem, bo nie mam ni-, ni-, nic, nic w kalendarzu. Pogoda za, za oknem jest mało inspirująca. Także są bardzo, bardzo nikłe możliwości sprawdzenia, sprawdzenia w, w efekcie, jak, jak ten aparat w ogóle funkcjonuje. No myślę, że jako pełnolusterkowiec to jest, y, solidnym aparatem w tej cenie. W obecnie w tej cenie, która jest, bo z tego co widziałem, to, to wy-, wypada, że to jest najtańszy, y, pełno, pełnoklatkowiec, y, z takimi możliwościami. Pełno, y, pełnoklatkowiec z takimi możliwościami, bo jakbym miał zapłacić tyle samo za Canon R-kę, jedynie za korpus, no to bym nie zapłacił już, y, niestety, bo, y, mimo tego, że Canon R-ka bardzo lubię jako, y, jako aparat do, używa-, do, do użytkowania, to nie mam żadnych zastrzeżeń, ale pod aspektem wideo jest trochę, jestem trochę, kurczę, w, no, nie jest, y, nie jest pod aspektem wideo tego, co bym oczekiwał. Tutaj Lumix, y, nie, no nie zabłysnął może, nie wiem, ciężko mi powiedzieć, nie zabłysnął in-, inno-, innowatywnością, w-, bo wydaje mi się, że nawet G H pięć była solidniejszym, y, sprzętem niż, niż S pięć. Takie ja mam przynajmniej wrażenie, bo miałem do, doczepiony do, do, do G H pięć yy, Viltrox Speed Booster, czyli przyspieszacz tak zwany. Tłumaczyć, tłumaczyć bezpośrednio na polski. No i co mi daje w sumie też tą objętość pełnoklatkową, jeżeli do, dołączam tego Viltroxa. Czyli dodatkowa, do, do, jedna dodatkowa, yy, jedna dodatkowa opcja jaśniejszego obrazu, no i y, trochę boki tej tak zwanej, nie?
Nie wiem, muszę się zastanowić. No myślę, że ogólnie, jeżeli bym nie miał, jeżeli bym nie miał Canona R-ki, to z pewnością bym był zadowolony z tego aparatu, bo nie ma co ukrywać, jest wszystko w nim to, co powinno być. Jak, jak również możliwość nagrywania surowego materiału na rejestratory Ninja Atomos, jeżeli ktoś posiada. Ja posiadam, także pewnie to jest spory plus. No minusem jest to, że, że rzadko, myślę, będę używał tego, tego rejestratora do, w tym aparacie, bo no, nie ma co się ukrywać. Dla większości, większości moich projektów, które ja wykonuję, czy, czy wesela, czy, czy jakieś tam różne nagrania na YouTube, no to większości osób nie odróżni dobrego ośmiobitowego formatu od dwunastobitowego surowego formatu. Tak to, tak to funkcjonuje, można się tam zagłabiać do, do sedna materii, jak to się mówi, ale no, wiele, wiele wpływa na to, że jest efekt pewien, nie? Czyli jak, co filmujemy, jak filmujemy i jaki mamy punkt zainteresowania, nie? Jeżeli coś jest nieciekawe, to nawet i w czterdziestu, w czterdziestu bitach nie będzie, nie będzie fajne, nie? Także oto, oto i cały sekret, oto i cały sekret yy, yy, do, dobrej jakości obrazu, nie? Nie chcę, żeby ten, nie chcę po prostu, żeby ten aparat u mnie y, był na, na szafce i nie był używany do, do projektów. Jak również nie lubię być obwieszony aparatami na, yy, na weselach czy coś, bo wtedy się czuję skrępowany, jak mam jeden aparat yy, na, na statywie, drugi mam aparat yy, przykładowo na, na gimbalu gdzieś, no to mi w sumie, w sumie, w sumie zazwyczaj to wystarcza, nie? Się obwiesza aparatami, to po prostu się człowiek bardziej krępujący, bardziej skrępowany robi i yy, chyba, chyba fajnie być troszkę zminimalizowany podczas pracy, żeby się nie, nie obładowywać niepotrzebnie sprzętem i podchodzić do, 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 do rzeczy bardziej, bardziej profesjonalnie. Zawsze jest czas na zmienienie obiektywu, czy zawsze jest czas na yy, zmian-, zmianę aparatu na przykład, nie? No jest na pewno dobra oferta z tym pięćdziesiątką apa-, y, obiektywem, który sam obiektyw kosztuje pięćset euro, jeżeli chce, chce się kupić nowy. Ogólnie przed zakupem tego aparatu dużo oglądałem, y, na YouTubie wskazówek czy recenzji. Tutaj Wam podepnę te, y, te fi-, te klipy od osób, które się z-, które są w branży wideo i w branży fotograficznej. Także to, to trochę mnie do tego zmobilizowało, żeby kupić. No i cena oczywiście, nie? Bo w tej cenie to obecnie na rynku je-, z tych pełnoklatkowych aparatów z takimi możliwościami, no to wyszedł na, najtańszy, najtaniej ten Lumix.
Prawie po-, połowa, połowa ceny Sony A siedem trzy S. A ponoć również, również aż tak, aż tak solidny w, w, w nagrywaniu, nie? Jeżeli macie jakieś sugestie co do, co do Lumixa S pięć, czy, czy to zatrzymać ten aparat, czy, czy lepiej nie, bo nie będzie, nie będę miał z niego pożytku, no to pod, y, zostawcie w komentarzu. A ja postaram się w międzyczasie, jak będę miał jakąś sposobność, może coś nagrać z tym aparatem, ale mówię, nie jest, nie jest bardzo inspiry-, pogoda nie jest bardzo inspi-, inspirująca na zewnątrz. Mglisto, szaro, buro i mało, no mało ciekawe po prostu. Jakoś nie za bardzo, nie za bardzo jest możliwość nawet sprawdzenia tego aparatu w takich warunkach inspirujących do, do, do tworzenia rzeczy, nie? Dobra, pozdrawiam.